Hejka kochani, z tej strony Knedle. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj spakujemy się do mojej przyjaciółki. Jadę tam na dynia party jutro właśnie. I no, ale jutro jakby niezbyt mogę się spakować, także no, nie mam czasu jakby. Muszę jeszcze posprzątać w pokoju i w ogóle. I no, jedę tam do niedzieli.
Mam hot skarpetki.
Ble. I tak, na początku to tak. Zimą kupiłam wodę w razie co truskawkową. Jakby wiecie, picia nigdy za wiele. Jakby ona tam będzie miała, ale w razie co dokupiłam. Także no. Włożę tu też jakąś piżamę czy i w ogóle. I jakieś ciuchy na zmianę też wezmę w razie co. Oczywiście bielizna wraz z skarpetkami. <laughs> Ja widzę ten uśmiech Nikoli totalnie. Ten śmiech. Jak ja to widzę, to mi się śmiać chce. W razie co, koszulkę na krótki rękaw na zmianę. I ogólnie musimy się przebrać za wybraną halloweenową rzecz. Znaczy, wybraną coś, w co się chcemy ubrać. O. I ja się przebieram za tą zieloną z tych, no. I zielona, czerwona.
Atomówka.
No o! Atomówki chyba, jo. Chyba jo. I ja będę tą zieloną. I no.
Czemu zieloną?
Bo ma czarne włosy.
Co?
No, czarne włosy. Znaczy, ogólnie przebrana tam dziewczyna była tak. I miała czarne włosy, to dlatego wziąłem.
A no ja ma.
No patrz.
Ale ta jest najładniejsza.
No ta jest ładna właśnie. A jest jeszcze nowa, taka różowa. Bo to jest czerwona.
Dobra.
Dobra. To na razie co? Jakieś spodnie. A raczej nie będę brała na zmianę. Co ja tu jeszcze mogę wziąć?
Pa!
Aha!
Pa!
Pianki w kształcie duszków do niej zabiorę.
Aha, wiesz.
No bo kupiłam to i już jej pokazywałam i w ogóle. Także no.
Ty mi nie pokazywałaś.
No bo pokazywałam Natalce. A. Siup. No na razie jest w tej kieszeni chyba wszystko.
Piu.
A jakby ja tam jadę na trochę.
No jeden dzień.
I tak biorę trochę dużo rzeczy tych.
Budynek nie może
Okej. Teraz tak. Oczywiście portfel.
Romantycznie to w Paryżu, część druga. Mój ulubiony napój to jest Kubuś Spray, a Patryka ulubiony napój to jest to Mountain Dew.
Ulubiony napój Wiktorii, Ice zielony, a mój ulubiony napój też zielony, ale Mountain Dew.
Ulubiony fast food w moim przypadku McDonald's, a w Patryka przypadku on wcześniej odpowiedział, że Burger King, ale on już się zbytnio chyba tam często nie je, więc...
No.
Wiktorii to jest
W razie co?
McDonald's, moim zdaniem jest ulubiony fast food Burger King.
Chusteczki.
Nie, to jest prawda i muszę to
Ulubiony sklep odzieżowy Patryka, Nike albo Adidas, a w moim przypadku jest to Bershka.
Ulubiony sklep odzieżowy Wiktorii, Bershka, a mój to jest Foot Locker. Pewnie powiedziała Nike albo coś takiego, więc to mogę zaliczyć.
Ulubiona bajka Patryka to Jak wytresować smoka. Odpowiedziałem, że moją bajką też jest Jak wytresować smoka.
Moja ulubiona bajka to Jak wytresować smoka, a ulubiona bajka Wiktorii to Jak wytresować smoka. Zobaczcie, ile zgadnięć.
Gumy sobie wezmę. W razie co, tak. Może i nie będę używać, ale... No, pićko. Wezmę też legitymację moją.
No chyba na razie to wszystko. Co ja tu jeszcze mogę spakować? Jak na razie tutaj jest już spakowanych tych rzeczy. Plecak spakowany. Znaczy nie cały, ale spakowany. I w kolejnym filmie Wam pokażę mój outfit na jutro. I nagram go dzisiaj. I no. Wstawię zdjęcie na Insta chyba. Także no. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Nikolka, wątpny. Seldus! Bye!